To znaczy jest to rzeczywiście cichy zabójca, dlatego że tlenek węgla nie jest niczym, nie jest gazem, który występuje normalnie w otoczeniu, a więc nie ma tak jak na przykład przy gazie ziemnym czy przy gazie propan-butan, który jest celowo nawaniany, abyśmy go mogli wyczuć, zanim zacznie na nas oddziaływać. Natomiast tlenek węgla rzeczywiście jest gazem bezwonnym, bezbarwnym. Natomiast są czujki. Są czujki tlenku węgla, są to urządzenia niewielkich rozmiarów, dokładnie takich albo bardzo podobnych, które kosztują już na szczęście niewielkie pieniądze. Oczywiście to jest pojęcie względne niewielkie, najtańszą czujkę można kupić za około pięćdziesiąt złotych, zupełnie przyzwoita to jest około sto złotych. Sensor wytrzymuje, producent zapewnia, że siedem lat, baterie, zwykłe paluszki, które wystarczają na praktycznie cały sezon.
A to trzeba wpiąć jakoś w instalację, to jest skomplikowane?
Nie. Nie, nie, to jest bardzo proste urządzenie, które wystarczy położyć w miejscu, które jest najbardziej narażone na y, potencjalne powstanie tlenku węgla, czyli no gdzieś przy, przy paleniskach, przy piecach. Y, I ono sygnałem akustycznym ostrzega nas w momencie, kiedy tlenek węgla się pojawi, oczywiście w stężeniach, które nie są dopuszczalne.
To możemy sami zainstalować, czy jakiś fachowiec musi być, musi być strażak?
Zupełnie, zupełnie sami. To jest urządzenie, które się kupuje i włącza i nic nie trzeba instalować. To jest urządzenie, w posta- które może przypominać, nie wiem, duży telefon komórkowy, taki jak kiedyś był. Należy je włączyć, tam jest instrukcja i nic nie trzeba koło niego robić.